Henry and Gordon were lonely when Thomas left the yard to run his branch line.
Tomek wyjechał, by obsłużyć swoją małą, ale własną lokalną linię.
They missed him very much.
Henryk i Gordon zostali sami i bardzo żałowali, że go nie ma.
They had more work to do and had to fetch their own coaches. They didn't like that.
Mieli więcej pracy i musieli sami podstawiać sobie wagony, a tego nie znosili.
James grumbled too.
James też narzekał.
We get no rest, we get no rest, they all complained.
Nie mamy kiedy odpocząć, żaliły się lokomotywy, ale wagony tylko się śmiały.
But the coaches only laughed. You're lazy and slack, you're lazy and slack, they answered.
Jesteście ospałe i leniwe, dogadywały.
Altogether, the engines were causing the Fat Controller a great deal of trouble.
Miał gruby dyrektor z lokomotywami wiele problemów.
The big stations at both ends of the line each have a turntable.
Wielkie stacje na obu końcach linii miały obrotnice.
The Fat Controller had made them so that the tender engines can be turned round, because it is dangerous for them to go fast backwards.
Gruby dyrektor umieścił je tam, aby lokomotywy z tendrem mogły się obracać, ponieważ cofanie jest dla nich niebezpieczne.
Tank engines like Thomas don't need turntables.
Małe lokomotywy, takie jak Tomek, nie potrzebują obrotnic.
They can go just as well backwards as forwards.
Mogą jeździć do przodu i do tyłu.
But to hear Gordon talk, you would have thought that the Fat Controller had given him a tender just to show how important he was.
Lecz gdyby poważnie wziąć to, co mówi Gordon, można by odnieść wrażenie, że gruby dyrektor przydzielił mu tender, żeby od razu było widać, jak jest ważny.
You don't understand, little Thomas.
Ty tego nie zrozumiesz, mój Tomku.
We tender engines have a position to keep up.
My, lokomotywy z tendrem, mamy pozycję.
It doesn't matter where you go, but we are important.
Nie ma większego znaczenia, dokąd ty jedziesz, ale my jesteśmy ważne i gruby dyrektor postępuje niewłaściwie, każąc nam przetaczać i podstawiać wagony i jeździć po brudnych bocznicach.
And for the Fat Controller to make us shunt trucks, fetch coaches, and go on some of those dirty sidings, well, it's not the proper thing. Thomas chuckled and went off standing in Clara off.
Tomek uśmiechnął się i odjechał, prowadząc Annę i Klarę.
Disgraceful, Gordon hissed as he ran backwards to the turntable.
Oburzające! Syknął Gordon i wjechał na obrotnicę tyłem.
The turntable was in a windy place close to the sea, and if he was not on it just right, he put it out of balance and made it difficult to turn.
A obrotnica była miejscem, gdzie zwykle hulał wiatr z nadmorza i jeśli lokomotywa nie ustawiła się odpowiednio, trudno ją było obrócić.
Today, Gordon was in a bad temper, and the wind was blowing fiercely.
Dziś Gordon był w złym humorze, a wiatr mocno dmuchał.
His driver tried to make him stop in the right place.
Jego maszynista starał się ustawić go odpowiednio, ale Gordon nie chciał mu pomóc.
Gordon wasn't trying. The fireman tried to turn the handle, but Gordon's weight and the strong wind prevented him.
Palacz chciał ręcznie przestawić obrotnicę, ale ciężar Gordona i silny wiatr uniemożliwiały to.
It's no good, they said at last. Your tender upsets the balance.
Nieładnie, powiedzieli w końcu, chyba nie jesteś dziś w nastroju, nie chcesz z nami współpracować.
If you were a nice tank engine, you'd be all right. Now you'll have to pull the next train backwards.
Następny pociąg będziesz musiał poprowadzić tyłem.
Look, called some boys, there's a new tank engine.
Spójrzcie, zawołali jacyś chłopcy, nowa lokomotywa.
Oh, it's only Gordon back to front.
A nie, to tylko Gordon jedzie tyłem.
Hello, called Thomas, playing tank engine?
Halo, zawołał Tomek, udajesz małą lokomotywę?
Sensible engine.
Świetny pomysł.
Take my advice, scrap your tender and have a nice bunker.
Chyba powinieneś zmienić swoje zachowanie.
Gordon said nothing.
Gordon nic nie odpowiedział.
Even James laughed when he saw him.
Nawet James śmiał się, kiedy go zobaczył.
Take care, hissed Gordon, you might stick too.
Lepiej uważaj, syczał Gordon, ty też możesz utknąć.
No fear, chuckled James.
Nie ma obawy, odpowiedział James.
I'm not so fat as you.
Nie jestem taki gruby jak ty.
I mustn't stick, thought James.
Nie wolno mi utknąć, pomyślał James.
He stopped on just the right place to balance the table.
I zatrzymał się w odpowiednim miejscu na obrotnicy, która płynnie obróciła się.
It could now swing easily. Gordon arrived in time to see everything.
Gordon przyjechał, by to wszystko zobaczyć.
James turned much too easily.
A James obracał się łatwo, zbyt łatwo.
The wind knocked him round like a top. He couldn't stop.
Wiatr wiał i James nie mógł się zatrzymać.
Well, well, said Gordon, are you playing roundabout?
No, co tam, powiedział Gordon, udajesz karuzelę?
Poor James, feeling quite giddy, rolled off to the shed without a word.
Biedny James czuł się okropnie, gdy bez słowa został odstawiony do lokomotywowni.
That night, the three engines had an indignation meeting.
Tej nocy trzy lokomotywy zorganizowały naradę niezadowolonych.
It's shameful to treat tender engines like this.
To wstyd, żeby tak traktować poważne, wielkie lokomotywy z tendrami.
Gordon has to go backwards and people think he's a tank engine.
Gordon musi jeździć tyłem i ludzie sądzą, że jest zwykłą lokomotywą.
James spins round like a top and everyone laughs at us. And to add to that, the fat controller makes us all shunt in dirty sidings.
James kręci się na obrotnicy, wszyscy się z nas śmieją, a na dodatek gruby dyrektor każe nam przetaczać wagony na brudne bocznice.
Blech!
Uff!
Listen, said Gordon.
Słuchajcie, powiedział Gordon, a potem długo szeptał.
He whispered something to the others.
Zróbmy to jutro. Gruby dyrektor wyjdzie na głupca.
We'll do it tomorrow. The fat controller will look silly.
Lokomotywy postanowiły. Od jutra strajk.
The engines had decided to go on strike.